Porwij mnie wysoko do gwiazd, unieś mnie, bądź w moich snach. Porwij mnie wysoko do gwiazd, tylko z tobą tam, gdzie nie znajdą nas.
To już trzeci raz, trzeci koncert charytatywny w Radomiu. Cieszę się, że tak licznie przybyli ludzie i wrzucają do puszek, bo chętnie wrzucają do puszek. Zbieramy na sprzęt diagnostyczny do szpitala i do przychodni dziecięco-młodzieżowej. Mam nadzieję, że pobijemy tam tegoroczny rekord i zbierzemy więcej do puszek i na licytację.
Staramy się zawsze, jeżeli są jakieś akcje charytatywne, brać udział od kilkunastu lat już dosłownie, także po prostu no. Nie jest ważne co, ważne na co.
Na pewno przygotuję coś unikatowego. Chłopaki będą zadowoleni, tak? Dwóch chłopców?
Tak, pięciu, pięciu chłopców.
Pięciu, wow! To już mi się powoli kroi pomysł w głowie. E, na pewno będzie fajnie.
Nie bądź dziś rozczarowana, chodź tu do mnie na kolana. Nie udawaj, nie mów nie, dobrze dziś zabawisz się. Ona jest dla mnie wyjątkowa, dziewczyna odlotowa i na wszystko gotowa. Pragnę jej ciało adorować, dotykać i całować, tej nocy oczarować.
Generalnie naszym pomysłem było, żeby zawsze w Radomiu grały zespoły, które pochodzą z tego miasta, utożsamiają się z tym miastem i które chcą pomóc w tym, aby pomóc y, dzieciakom, bo to jest chyba najważniejsze, to jest główny cel y, i zamierzenie tego zdarzenia.
Formacja Casino od wielu lat, nie pierwszy rok, wspiera takie charytatywne akcje. Nie jest to nasza jedyna akcja, którą wspieramy, ale oczywiście tą w Radomiu zawsze wspieraliśmy od samego początku do dnia dzisiejszego i będziemy grać dopóty będziemy mieli siłę.
Każdy facet jak się nudzi, to poznaje nowych ludzi. Kiedy w domu żona gdera, zgrywa w sobie bohatera. Kiedy żony boli głowa, kiedy się na ciebie wścieka, to znajdź wyjście awaryjne. Ono gdzieś na ciebie czeka, wszystko zmieni się na pewno. Kiedy się pojawi ona, lecz to może się wydarzyć, gdy się o tym dowie żona. Kiedy żony boli głowa, kiedy się na ciebie wścieka, to znajdź wyjście awaryjne. Ono gdzieś na ciebie czeka, wszystko Zmieni się na pewno, kiedy się pojawi ona, lecz to może się wydarzyć, gdy się o tym dowie żona.
Muszę powiedzieć wprost, że ja jestem zazdrosna, ponieważ ta część publiczności, która jest po stronie Dominika, daje więcej pieniędzy niż ta, która jest po mojej. I nie wiem, co jest powodem, czy moje prowadzenie, czy po prostu on ma takie szczęście. <laughs>
Po prostu się zamieńcie stronami, no.
Musimy się, ale on już mnie z tamtej strony pewnie nie puści. No w każdym bądź razie jesteśmy w samym środku imprezy. Frekwencja naprawdę największe oczekiwania w ogóle przerosła.
Kiedy stoję na scenie i patrzę wzdłuż Żeromskiego gdzieś hen hen, to ludzie kończą się za rondem Malczewskiego. Tyle jest ludzi.
Ja ci powiem więcej, ludzie się chowają w parku.
W parku nawet.
W parku.
To ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Co jest pozamykane? Żabki są pozamykane, dla... dlatego ludzie są tutaj.
Rączki w górę! I wyżej ręce! Wyżej! Tu! Jest! Nie widzę was! Wyżej rączki! Nie, nie, nie!